Tak więc dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Plague Incorporated. Evolved. Tak, w dzisiejszym odcinku gramy sobie właśnie w Plague'a. Zobaczymy sobie, co się tutaj pozmieniało, chociaż najprawdopodobniej nie pozmieniało się zbyt wiele, natomiast gramy oczywiście główną grę. I czym zagramy? Jak widzicie, już tutaj przeszłem wszystko tak naprawdę. Natomiast ja myślę, że możemy sobie zagrać Prionem, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, jak się tym grało. Także zobaczymy, mamy tutaj wszystko już tutaj przygotowane z tego, co widzę, więc nie ma już tutaj co innego brać. Jakieś T L S plus. Mm, niech będzie T L S plus, bo nie pamiętam, jak tutaj było z kosztami dewolucji. No i zagramy sobie na normalu, bo dawno w tę grę nie grałem. I nasza choroba, jak się będzie nazywać nasza, nasza choroba? Lech. Niech będzie Lech. Lech zainfek-, <laughs> zainfekuje ten świat. E, dobra, zacznijmy sobie w jakiejś Arabii Saudyjskiej. I witam, pierwsza osoba zarażona Lechem. Tutaj w Arabii Saudyjskiej zrodził, <laughs> zrodził się Lech, jak widać. E, dobra, na razie sobie rozprzestrzenienia nie zrobimy, bo tutaj nie ma nic zbytnio, co by nam rozprzestrzenienie zboostowało. No ewentualnie jakiś taki kaszel, ale, ale ostatecznie on sam się w, pe-, w pewnym momencie rozwinie, więc nie ma jakoś sensu. Tak tutaj wygląda świat obecnie. Mamy Arabię Saudyjską i jednego zarażonego człowieka. Nie, no nie, niezbyt dobrze. E, przy okazji zobaczmy. Arabia Saudyjska to jest kraj jaki? To jest kraj gorący oraz suchy. No dobra, w takim razie czy mamy tutaj coś na gorące kraje, mamy coś na po-, mamy na powietrze coś, więc, więc powietrze jest dobre w krajach suchych, z tego co pamiętam. E, tak, bo to jest suchy kraj. Zobaczmy, czy to jest na suche. E, tak, w suchych środowiskach zde-, zdecydowanie zwiększa przenoszenie się. Także, dobra, e, kontrowersje co do debaty uniwersyteckiej. No, niech tam sobie debatują, ja w ka-, ja w każdym razie zamierzam zboostować powietrze. Już trzy osoby są zarażone lechem w tym momencie, moi drodzy, także jak widać, choroba nasza się, <laughs> się rozwija powolutku, ale w końcu się rozwinie. Oj, mamy punkty D N A, bardzo ładnie. dziesięć osób już zaraz będzie. Uwaga, jest dziesięć osób zarażonych lechem. W takim razie tak, odporność na ciepło. To nie jest, y, bogaty kraj, więc nie ma co odporności na leki brać. E, natomiast ja myślę, że wezmę krew. Taką krew albo takie komary. No, w sumie weźmy komary, bo tutaj będą go-, gorące klimaty. Więc komary nam się zdecydowanie przydadzą. Tutaj mam również Polskę, w sumie mogliśmy zacząć w Polsce, bo też, no, no w sumie Lech się zaczął w Polsce, prawda? Zaczął się zdecydowanie w Polsce, ale... Ale nie tym razem, co nie? Już pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem osób jest. Teraz w ogóle przyspieszmy, przyspieszmy sobie grę, nie? Przypomniało mi się, że sobie możemy sobie tej grę przyspieszać faktycznie. Także jest przyspieszona gra. Już dwieście dwadzieścia trzy osoby. dwieście, trzysta już. W tym momencie czterysta jest. czterysta osób zainfekowanych Lechem. Niedobrze, niedobrze, teoretycznie powinniśmy się z tego cieszyć, ale z drugiej strony kij z tym, co nie, lecimy, lecimy, Arabia Saudyjska leci, już trzy tysiące jest, cztery, pięć, sześć, już, już, już Lech się rozprzestrzenia, o, i Lech jako pierwszy dostał się do Stanów Zjednoczonych, Zjednoczonych, z tego co widzę. No dobra, nie będzie, nie będzie.
Z tego co widzimy, Lech przedostał się. E, dobra, to jest e, atrofia neuronów. Rozpad neuronów prowadzi do zaburzeń koncentracji. Skomplikowane zadania stają się trudniejsze. Aha, czyli to robił tri-, prion, mm, że po prostu z tego co widzę, on utrudniał leczenie. No dobra, niechaj będzie, niechaj im tam będzie. Tak, tak, wiem, że trzeba rozbijać bańki infekcji, żeby dostać więcej D N A, ale mnie to teraz nie obchodzi. Jakieś objawy są? Nie ma żadnych objawów. Yy, ale nie, nie wiem, czy, co by to zmieniało, gdybym to wziął, bo obecnie jakoś za bardzo nie jest, nie jest dupka, jeśli chodzi o, jeśli chodzi tutaj o leczonko nasze, bo jest zero procent, w ogóle nie jesteśmy jeszcze wykryci, więc taka sprawa. Ale jak widać już tutaj poszło ostro. E, teraz weźmy co? Wodę weźmy, weźmy wodę. E, tak, tak. Oj, Chiny też poszły. Zmutowano objaw nudności. Wydaje mi się, że oni nas mogą już wykryć, także dewolujemy, no to zwrot nam daje z tego co widzę, więc mogłem tamtej jonizy, czy, czy co to tam było, nie brać, która nam powoduje, że koszty dewolucji nie, ros-, nie rosną, ale proszę bardzo, jak się już tutaj zwiększyło. No, no, nieźle jest. Jest nieźle, trzeba przyznać, <laughs> Lech już tutaj się rozwija, ale w Polsce dalej Lecha nie ma, dobrze, dobrze, nikt, nikt z Polak-, ża-, żaden Polak jeszcze nie jest zainfekowany Lechem. Widzicie, no taki już jest Lech, Lech jest, no Lech, Lech pochłania wszystko oprócz dzielnych Polaków, co nie? <laughs> Taki już jest Lech. Oj tak, oj tak, tak jak widzicie, rozprzestrzenia się nasza zaraza i jest, kolejne tutaj bańki nam się pojawiają i leci, leci, ju-, już tego nie zatrzymamy, no nie? Już tego nie zatrzymamy, moi drodzy, już to leci. E, Genetic Hardening nie przyda nam się, natomiast możemy wziąć sobie szczurki, bo szczurki zwiększają też jeszcze szanse mutacji, więc więcej punkcików będzie. I leci, i leci, coraz więcej po prostu punkcików zarazy tutaj nam wyskakuje. Sudan już jest zarażony i proszę bardzo, i proszę bardzo, leci, leci, więcej zakażonych niż przy H I V, no, no, nieźle się porobiło. Tutaj jeszcze widzę Kazachstan, Chiny zaraz już pójdą, tam już milion, dwa miliony osób już nawet, więc teraz już to pójdzie Indie jak poszły, jasne, więc czyli to już, no, pie-, pół miliona prawie osób mamy. Zmutowany objaw kaszel, e, zdewolujmy go, chociaż już sobie mogę nawet nie dewoluować, ale z drugiej strony, e, poproszę jeszcze wodę, tak, myślę, że jeszcze wodę poproszę. No i już w tym momencie Lech się rozprzestrzenił ostro, co nie, już, już Lech się rozprzestrzenia, co nie, już go nie zatrzymamy, już wszyscy w tym momencie piją Lecha, co nie, patrzcie jak Brazylia poszła. Tutaj już nawet o Chinach w ogóle nie, nie wspominając, bo Chiny też poszły tak samo jak Indie, no Chiny już są ca-, całe, a, jest! Okej, czyli Polska już również jest. E, natomiast przydałaby się odporność na zimno, bo z doświadczenia wiem, że w zimnych krajach najgorzej to idzie. No w Islandii mamy trzydzieści osób jak na razie, więc widzicie, naprawdę jest z tym kiepsko. Mm.
Eee, zobaczmy, jakieś takie, jakieś takie, co by wziąć. No powietrze. Zastanawiam się, czy nie wziąć sobie tej ultraodporności, bo to jak jeszcze weźmiemy odporność na ciepło dwa, to mamy ultraodporność, ale ona jest strasznie droga. E, dlatego też myślę, że no wieczki wiejskich, ale w sumie to mamy dużo jeszcze takich wiejskich krajów, których nie zainfekowaliśmy. Bezsenność, wypierdzielasz stąd, bo nie chcemy, żeby nas jeszcze wykryli, chociaż no już w sumie tak naprawdę mogliby nas wykryć. Patrzcie, jak szybko poszło w ogóle. Spokojna głowa, to się jeszcze tak łatwo nie, tak, tak szybko nie skończy. Jeszcze nie kończymy tego odcinka. No i dobra, bierzemy tutaj kolejne dwa punkciki. E, tak, tak. U K votes in referendum. E, no dobra, w takim razie myślę, że weźmiemy sobie faktycznie to środowisko hartowane. Patogen rozwija utwardzoną powłokę, stając się wysoce odporny na warunki atmosferyczne i skutecznym zarówno w gorącym, jak i zimnym klimacie. I teraz patrzcie, jak tutaj idzie. Patrzcie na, na Kanadę, nie? Jak Kanada normalnie wolno idzie, a teraz jak poleciała. No to jest właśnie to, nie? To jest właśnie to tak samo Rosja, tej, te, te kraje, te, te kraje nordyckie i ładnie te już nam poszły, natomiast musimy teraz zbierać jakieś punkciki. E, zastanawiam się, bo tutaj możemy zrobić coś takiego. Owrzodzenia skóry i to jest dalej martwica. I jakbyśmy to wzięli, to jak widzicie, no już zarażalność bardzo by mocno w górę poszła, ale w tym momencie oni już nas zaczynają badać, nie? Więc keep in mind, zaczynają nas badać, e, dlatego proponuję też, żeby... Proponuję też, żeby, nie wiem, już nie ma in fact jakichś ultra bogatych krajów, a z drugiej strony jak to weźmiemy, to to nam bardzo podboostuje, jak widzicie, zaraźliwość, więc zobaczmy. E, woda dwa, niech będzie woda dwa i jeszcze usuńmy to. I jeszcze, jeszcze co usuńmy? I to usuńmy, bo to, bo to niewiele zwiększa zaraźliwość. I teraz martwica leci i proszę bardzo, już zaraz zaczną umierać. Już, już za chwilę jest czterdzieści cztery osoby i proszę bardzo, jak poleciał, patrzcie na to, pięć tysięcy. Lotniska w Chinach są zamykane, spoko, później byśmy mieli wstrząs hipowolemiczni, on jeszcze więcej śmiertelności nam, nam by dał. dwieście czterdzieści dni. No, e, czy dwieście czterdzieści dni to będzie dla nich wystarczająco? Wydaje mi się, że nie. Szczerze wątpię, żeby to było wystarczająco. Patrzcie, jak już leci. Chociaż w sumie, ej. No, nie ma już zdrowych ludzi na świecie. No to w takim razie deewoluujemy. Już nam się tutaj na nic te, ta zaraźliwość nie przyda. I przydałaby się jeszcze jakaś tej umiejka. Deewoluujemy oczywiście to wszystko. W sumie to mogli, moglibyśmy nawet to wziąć, ale nie wiem, czy nam się, nie wiem, czy nam się opłaci już w tym momencie. Myślę, że, że prędzej taki wstrząs hipowolemiczni. Jeszcze dostajemy kilka punkcików za zabijanie. <laughs> Tak, kilka punkcików za zabijanie. I powinniśmy móc to kupić. Halo? Halo? Nie wiem, no może... Może deewoluujmy jeszcze to. Ok, teraz możemy kupić wstrząs hipowolemiczni. I powinno się posypać szybciej. No nie wiem, już dwadzieścia pięć procent jest praktycznie.
Oczywiście musimy tutaj to przebijać, ale jakoś to, miejmy nadzieję, szybciej poleci, no. Wolno leci, e, chyba za wolno nawet. Tak, coś myślę, że za wolno leci. No, może nam się to, może nam się to nie uda, widzi widzowie. Tak się składa, że może nam się to chyba nie udać, bo zobaczmy. No, nawet nie zniszczyliśmy, nawet nie zniszczyliśmy żadnego potencjału, jeśli chodzi o leczonko. E, także nie wiem, no, wywalmy to i może uda się jeszcze to kupić. Cholera, to jedenaście punktów kosztuje, aż, aż jedenaście punktów. Mm, no dobra, to w takim razie zostawmy sobie tylko te dwa i czekam na jedenaście punktów. Chociaż no kurde, może nam się faktycznie udać. Myślę, że nam się właśnie nie uda. Bo na razie jeszcze nic nie jest zniszczone, jeszcze tam mają jakiś potencjał w ogóle, którego nie używałem z jakiegoś powodu. pięćdziesiąt procent, no, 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 chyba, chyba G G, moi drodzy, <laughs> chyba G G. Dlatego przyspieszamy gierę i zobaczmy, no niby jakoś tam leci, ale już nie, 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 nie ma szans, nie ma szans. Jak widać już tak, tak szybko to poleciało po prostu, że nie mamy szans. Bo też tutaj tak szybko to leczą po prostu. No niby jest pięćset, pięćset milionów, ale nie, w tym momencie już tak, siedemnaście dni pozostało. E, coś tam się zmutowało, to się zmutowało. Ale dalej nie mamy wystarczająco punktów. Jeden punkt nam brakuje. Mm. O, jest punkt. Nie wiem, spróbujmy, ale to raczej niewiele nam zmniejszy postęp, nie? Nawet chyba w ogóle nie zmniejszyło. <laughs> Ha, w ogóle nie zmniejszyło. Ale jaja, no nie? Ale jaja. E, no dobra, czyli w takim razie zaczynamy jeszcze raz. No dobra, witamy z powrotem. Tym razem zaczęliśmy tutaj od Polski, także, <laughs> także poprawne miejsce tym razem wybraliśmy. Mamy tutaj, jak widzicie, już cała Polska jest za-, zarażona, kraje Bałtyku już praktycznie też. E, natomiast bardzo chciałbym zdobyć jakieś Niemcy na przykład. Aż patrzcie, kurde. A nie, jednak nie idzie szybciej w Norwegii i w Szwecji niż w Niemcach. No dobra, no to w takim razie się myliłem. Jednak myślałem, że, że jednak szybciej idzie w Norwegii, bo jak widzicie, to jest więcej kropeczek. Ale nie, jak widać, kropeczki nie odzwierciedlają tego, ile jest zarażonych. No i dobra. W tym momencie ja bym wziął jakieś komarki może, co nie? Takie komarki w gorącym klimacie by się przydały, bo za niedługo do Afryki wejdziemy. A już tutaj, jak widzicie, północ mamy w miarę ogarniętą, no przynajmniej jeśli chodzi o Rosję, no i te, no i te, państwa, no i te państwa nordyckie. Jeszcze problem będzie jak z Kanadą, ale już z tego co widzę, Kanadę mamy i oczywiście z Grenlandią. Także to trzeba pamiętać o tym. Torbiele usuwamy od razu, bo nie możemy dać się wykryć zbyt szybko. No i dobra, in fact, in fact jesteśmy już blisko zwycięstwa. Co jeszcze lecimy? E, ja myślę, że szczurki, myślę, że szczurki będą nie najgorszym pomysłem. I proszę <laughs> bardzo, już mamy tutaj cała, cała Europa Wschodnia już praktycznie jest czerwona. <laughs> Już cała Europa jest czerwona, nie? No w sumie to jest takie troszeczkę Imperium Rosyjskie, no nie? Tylko tutaj brakuje Finlandii. Mm, no oprócz tego, no to wszystko jest w miarę, wszystko się w miarę zgadza, jeśli chodzi o Imperium Rosyjskie, bo tutaj mamy mniej więcej to, południe. No nie mieli Turcji bynajmniej, bynajmniej Turcji nie mieli. E, dobra, jeszcze te jakieś punkciki, natomiast mieli tutaj te, te tereny, co nie? No, połowę Polski mieli, obecnej Polski, e, więc też się nie zgadza jakoś tak do końca, ale mówi się trudno, dobra. Jeszcze więcej odporności na zimno i już w tym momencie myślę, że już będziemy oszczędzać punkciki, bo już tak naprawdę większość, większość tej krajów mamy zainfekowane.
To jeszcze są takie na przykład Filipiny czy Nowa Gwinea, ale jak zarazimy Australię, to będzie już po problemie. Bezsenność usuwamy, natychmiast usuwamy. Ja bym jeszcze wziął kolejną odporność na leki. A nie, dwadzieścia dziewięć punktów. No to trochę dużo, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Z tego co widzę, Grenlandia już jest nasza. Jeśli chodzi o Kanadę, no to no już to, już to idzie w miarę. E, państwa nordyckie też już są nasze. No i jest elegancko, jest elegancko, można by powiedzieć. Z tego co widzę, nie będzie chyba mistrzostw w Tokio, aczkolwiek to i tak za dużo nie zmieni, bo to by nam tylko przez kilka dni podbustowało tam zarażenie. No to jest lepsze, gdybyśmy nie mieli ni- niczego w Japonii, to wtedy byśmy tam dostali darmowe zarażenie, ale niestety, niestety gówno z tego wyjdzie. Odporność na leki dwa, no już w tym momencie mamy Australię, tam szesnaście tysięcy osób jest, więc to jakoś w miarę szybko powinno już pójść. Natomiast Stany Zjednoczone, nie, w U S A też jest już półtora miliona, więc już raczej powinno pójść. Torbiele, torbiele usuńmy. Dobra. I zobaczmy, czy jest jeszcze coś. Maroko, Afryka Zachodnia i Algieria, czyli te tej trzy kraje jeszcze nie są zarażone. No, Afryka Zachodnia pójdzie szybko, Algieria troszeczkę, e, troszeczkę wolniej, e, natomiast Maroko nie wiem jak pójdzie, chyba też w miarę szybko. O, mamy już Afrykę Zachodnią, patrzcie, już tutaj jest dziesięć osób, tutaj trzy osoby mm, i patrzcie, w Afryce Zachodniej szybko idzie, no nie? Szybko idzie, mamy to bardzo mocno podbustowane, taka sprawa. E, dobra, czyli już zostało już tylko Maroko. Do Maroka zaraz też się przedostaniemy, bo jeszcze jest sto trzydzieści, no sto pięćdziesiąt osób w Afryce Zachodniej jest, także nie ma co się martwić. I zastanawiam się, czy już w tym momencie wziąć martwicę. Naprawdę mnie to zastanawia. Albo moglibyśmy tutaj pójść w hemofilię, później w krwotok wewnętrzny i w martwicę i jeszcze, jeszcze ten wstrząs hipowalermiczny. To też w sumie nie byłby aż taki głupi pomysł, no nie? Tylko poczekajmy, aż się tutaj troszeczkę rozprzestrzeni, bo chciałbym przede wszystkim, żeby w Maroku było tak co najmniej tysiąc osób. Wiem, wiem, że już w tym momencie tak przedłużam, ale no już mamy tak naprawdę confirmed, confirmed win tak naprawdę, no nie? Już tak naprawdę potwierdzony winning będzie. Tutaj jak jest siedemdziesiąt tysięcy, w Algierii pięćdziesiąt tysięcy, Libia już też poszła, Angola jest jeszcze i Botswana, którym tak kiepsko idzie. No Zimbabwe już jest, ale to już z tego co widzę zaraz pójdą też, bo to jest jak, bo to są jakie kraje, to są suche kraje i to są biedne kraje, no dobra. Dobra, niech będzie kaszel, no zaraz nas wykryją, nie? O właśnie, już wykryli nas. W Maroku jest sto osób. No nie wiem, weźmy, kurde, taką hemofilię. Krwotok wewnętrzny, myślę, że się powstrzymam jeszcze. Natomiast tutaj już możemy się przygotować, bo to tam też podbustuje zaraźliwość. I e, pytanie, czy już możemy sobie na to pozwolić. Dobra, wiesz co, niech już wejdzie ta martwica. Wstrząs hipowolermiczny, powstrzymam się jeszcze, e, ale może już wezmę krwotok wewnętrzny i, i później wstrząs hipowolermiczny w momencie, kiedy tutaj będzie jakaś niezła ilość zarażonych.
Okej, okej. Okej, może nam się to udać, naprawdę. Mam taką nadzieję, że nam się to uda. Botswana poleciała. Maroko już też leci powoli. Dobra, Maroko jest. Pozostała jeszcze Angola. E, już myślę, że w tym momencie mogę wziąć to. Tylko jeszcze wezmę coś takiego, nie? Bo ogólnie te, te umiejętności takie jak kaszel, jak nudności, one bardzo zwiększają zaraźliwość, więc mm, już tutaj Angola powinna pójść tak. Angola już poszła, jak widać. Już Angola poszła, już, już tutaj zarażeni zostaną za chwilę wszyscy. I tym samym Angola, Botswana i Maroko. No tak, no to Botswana już jest, Maroko również już jest po naszej stronie. I Angola jeszcze tylko została, a wtedy już wygramy. I proszę bardzo, teraz będziemy tylko tutaj siedzieć i patrzeć i wyczekiwać, aż wygramy elegancko. Tak więc, także co, skoro już tutaj tak siedzimy, to zapraszam Was do, do, do zostawienia subika. Chociaż z drugiej strony, czy nam się to na pewno uda? Myślę, że tak, myślę, że nam się uda. Niestety nie, nie stać mnie na Genetic Hardening, za to możemy zdewoluować wysypkę. I teraz ile? Na przystosowanie genetyczne dwadzieścia trzy punkty, nie zapewnimy sobie tego. Aczkolwiek ile? czterdzieści trzy dni. Ile? trzydzieści osiem dni. Ale to powinno zaraz mocno zwolnić. To powinno zaraz ultra mocno zwolnić. trzydzieści jeden dni. Mm, wydaje mi się, że wygramy. Tak coś myślę, dwadzieścia jeden dni. No chociaż kurde, nie wiadomo. piętnaście dni. dziesięć dni. dziewięćdziesiąt cztery procent. Cholera, musimy coś zdewoluować. To prędko. Mm, dobra, jeszcze tylko jedno zdewoluujemy. I przystosowanie genetyczne. osiemdziesiąt procent, trzydzieści dni ponownie. dwadzieścia sześć dni. Walka z czasem. Walka z czasem jest dwadzieścia dni. szesnaście dni. E, znowu kolejne, kolej, kolejne przystosowanie genetyczne potrzebujemy. Mm, to jest ile? To jest dwadzieścia dziewięć punktów. No, myślę, że nam się uda zgromadzić dwadzieścia dziewięć punktów. Zobaczmy. E, tylko oczywiście dewoluujemy te rzeczy, które nam tutaj nie zmniejszą śmiertelności. Dobra, mamy. Mamy już, raczej sobie poradzimy. trzydzieści jeden dni. dwadzieścia cztery dni. <laughs> Jaka walka z czasem w ogóle, jasny gwint. Co się tutaj dzieje? <laughs> Dobra. E, osiemnaście dni. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. E, jak tutaj to wygląda? Za trzynaście dni. E, trzeci poziom. Nie wiem, zdewolujmy to. Ile to tam kosztowało? Jeszcze raz. A nie to, to, trzydzieści cztery punkty. Czy uzbieramy trzydzieści cztery punkty? To jest pytanie, to już nic nie mamy. No już nie mamy żadnego wyjścia, jak po prostu... No właśnie, chyba... Chyba nam się nie uda. Chociaż? Chociaż w ostatnim momencie... O!
Nie, nie udało się? Udało się? Udało się? Jest! Udało się! <laughs> Udało się! Jasny gwint! czterdzieści cztery dni do ukończenia. Jaki klacz po prostu! Jaki klacz, no nie? Jaki omega klacz po prostu. Nie, wygraliśmy. Wygraliśmy w tym momencie. W tym momencie wygraliśmy. No bez jaj, wygraliśmy, naprawdę. Naprawdę wygraliśmy. Naprawdę nam się udało. <laughs> Jak widać, Lech pokonał świat. No i tak, już, już nie wyleczę. czterdzieści pięć dni niby im tam zostało. Ale jak widać, to się będzie cały czas wydłużyć, albo i nie. A może wygrają? Może wygrają, nie no, trzydzieści jeden dni tam niby dwadzieścia dziewięć, ale już prędzej ich zniszczyłem po prostu. Bo tam już nawet im potencjału niewiele zostało. dwadzieścia trzy dni. Chociaż kurde, no siedemnaście dni. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie? I my jesteśmy dosłownie na skraju. Na skraju jesteśmy porażki. E, dlatego nie wiem, może jeszcze tak. piętnaście dni, czternaście dni. dwanaście dni. osiem dni. Yy, dwa dni. Dwa dni, za dwa dni przegramy. E, jak się z tym czujemy? O, to jest pytanie. Nie wiem, jak się z tym czujemy. Natomiast... O wow. O wow. O wow, przegraliśmy. Bez jaj, naprawdę? Naprawdę, przegraliśmy. O wow. No to nieźle, nie? No to nieźle. Lech został wytępiony. No w sumie z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony troszeczkę dupka. Dobra, widzowie, natomiast ja się z wami jeszcze pożegnam. W tym miejscu przegraliśmy, czy bardziej Lech przegrał. Natomiast jest obecnie piętnasta dwadzieścia trzy, a na piętnastą trzydzieści mam zaplanowanego live'a, także żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!